Z kimś tak potężnym jeszcze nigdy nie walczyliśmy.
Czemu po prostu nas nie załatwią? Pilnują się, żeby nie zniszczyć jej bardziej niż to konieczne. Potrzebują ziemi. Bez nas. Na was, dzieciach, wszystko się opiera. To nie kolonie letnie. Jesteś żołnierzem.
Nadchodzi piąta fala.
To nasz świat. Nikt go nie zagarnie.
W nowy rok o dwudziestej. W czwórce.
Oficjalnie ogłaszam poszukiwania Julii Kleszcz za zakończone.
Ty chcesz mnie pozbawić praw rodzicielskich? Coś ty zrobiła!
Bolo, co się tak zawiesiłeś?
Ja myślę i tobie też polecam.
Kobieta miała zdarte paznokcie, a w trumnie są ślady drapania.
Chcesz powiedzieć, że żyła, jak ją wsadzili do trumny?
To tak, Kuba, na pamiątkę.
Sprawiedliwi Wydział Kryminalny. Od poniedziałku do czwartku o dwudziestej. W czwórce.
Nieziemska gwiazda naszej sylwestrowej imprezy. Michael Patrick Kelly. Jego gwiazda rozbłysła wspólnie z dziewiątką rodzeństwa z The Kelly Family, a już od lat pracuje na swój solowy sukces. Do zabawy zapraszają Telewizja Polsat i Województwo Śląskie. Sylwestrowa moc przebojów. Startujemy o dwudziestej w Polsacie.
Jeszcze dzisiaj w czwórce. O dziewiętnastej Gliniarze w akcji. Serial Policjantki i Policjanci. O dwudziestej dwa odcinki przezabawnego show Gwiazdy Kabaretu. I o dwudziestej drugiej dwie godziny na tropie zbrodni. Sprawiedliwi. Wydział Kryminalny. dziewiętnasta Policjantki i Policjanci. dwudziesta Gwiazdy Kabaretu. dwudziesta druga Sprawiedliwi. Wydział Kryminalny.
Prawdziwe nieszczęście, Fabio!
Co?
Nasz papa nie żyje! No, nasz papa jest al dente! A ty co, kurde, niebieski ptak dalej, nikogo, co chłopie, dalej taki jesteś ten?
Ja tam kuli u nogi nie potrzebuję. Jak chcę sobie gdzieś wejść, to mam psa.
Gwiazdy Kabaretu. Dwa odcinki. Dzisiaj od dwudziestej. W czwórce. Dave nie jest człowiekiem i nikt nie wie, co mu siedzi w głowie.
Pamiętajcie o misji. Musimy znaleźć chłopca ze sferą.
Ale kim jest naprawdę?
Uwaga, będziemy świętować.
Kosmiczny odlot z gwiazdą komedii Eddie Murphym. Mów mi Dave. W nowy rok o piętnastej dwadzieścia. W czwórce.
Cześć, Leo!
<laughs> Siema!
Siemanko, cześć!
Gotowa na sylwestrową moc przebojów?
Jestem właśnie w trakcie wymyślania kolejnych kostiumów na scenę wraz z moimi cudownymi znajomymi i chciałabym, żebyście zaśpiewali również ze mną.
Pewnie!
Dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną, kiedy wszyscy śpią. Dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Jest taka skala, dziewczyny!
O, mi się cekiny.
<laughs> To z wrażenia. Kleo, jak nam poszło?
Całkiem dobrze, ale jeszcze musicie troszeczkę poćwiczyć. Także bierzcie się, kochani, do roboty, bo widzimy się o dwudziestej.
Dokładnie tak, a wszystkie gwiazdy będą z nami w Polsacie. Bang, bang, bang.
Do zobaczenia. Ja idę się szykować. Buziaki.
Ile mogą być warte unikatowe przedmioty?
Eksponat, który się tu pojawia, ma trzy ceny.
To są kwoty, które potrafią iść w rzędu kilkaset tysięcy złotych.
Myślałem, że za taki niewielki przedmiot trzysta czterysta złotych.
Ile za to szczęście dla tego szczęściarza, co? Pięć i pół tysiąca to jest twoja propozycja, tak pięć i pół tysiąca to jest pani propozycja. Jak Ja lubię takie sytuacje.
tak.
Kto jest zainteresowany?
Ty jesteś.
Łowcy skarbów, kto da więcej?
Sprzedałem.
W nowy rok od siedemnastej. W czwórce.
Gotów?
Nie.
Czas wyjść poza swoją wyobraźnię.
It's useless.
To na nic.
No idea what I'm doing.
Nie wiem, co robić.
Bo tylko tam można spotkać prawdziwe zło. Naznaczone. W nowy rok o dwudziestej drugiej piętnaście. W czwórce.